Przez pierwsze miesiące, odkąd Janek zamieszkał ze mną, naprawdę wierzyłam, że robię to, co słuszne. Może z poczucia winy. Może z przywiązania do przeszłości. A może przez to stare przekonanie, że kiedy rodzina potrzebuje, nie zadaje się pytań, po prostu się pomaga. W tamtym czasie stracił pracę i twierdził, że nie stać go już na dzielenie czynszu ze współlokatorami. Nie miał dokąd pójść. To mój wujek, jego ojciec, zadzwonił z prośbą o przysługę. Użył dokładnie tych słów. Zofio, wiem, że masz dobre serce. Pomóż Jankowi, tylko dopóki nie stanie na nogi. I tak też zrobiłam. Otworzyłam przed nim drzwi mojego domu, dosłownie. Dałam mu pokój gościnny, klucze do mieszkania, miejsce przy stole. Zrobiłam wszystko, co mogłam, by złagodzić dla niego tamten trudny czas. Nawet dostosowałam swoje wydatki, by nie prosić go o żadną pomoc z rachunkami za wodę, prąd czy jedzenie. Wiedziałam, jak to jest przechodzić przez ciężki okres. Sama miałam ich kilka na koncie. Mam na imię Zofia, mam pięćdziesiąt osiem lat i mieszkam sama, odkąd się rozwiodłam. Pracuję jako bibliotekarka w szkole i nigdy nie zarabiałam wiele. A mimo to jestem znana z tego, że mój dom jest czysty, uporządkowany i pełen roślin na parapetach. Lubię ciszę. Lubię spokój. Lubię ludzi, którzy potrafią okazać wdzięczność. Ale Janek nigdy nie podziękował. Na początku po prostu był nieobecny. Spędzał godziny zamknięty w pokoju, wychodził bez słowa, wracał późno. Posiłki, które przygotowywałam, niemal zawsze zostawiał nietknięte. Naczynia leżały brudne przez kilka dni. Pralka chodziła na pełnych obrotach i tak, to zawsze ja zbierałam i składałam jego pranie. Nie narzekałam. Myślałam, że to tylko faza. Aż do pewnego czwartkowego wieczoru, kiedy wszystko się zmieniło. Porządkowałam jakieś papiery w sypialni, gdy telefon zawibrował. Wiadomość głosowa od wujka. Zdziwiłam się, nigdy nie wysyłał nagrań. Miał ten swój bardziej formalny, zdystansowany sposób bycia i zawsze wolał pisać. Kliknęłam, by odsłuchać. Jego głos był przytłumiony, cichy, jakby mówił ukradkiem. Zofio, wysyłam ci to tylko dlatego, że aż mi wstyd było tego słuchać i nie mogłem zostawić cię w takiej niewiedzy. Serce zaczęło mi bić szybciej. Chwilę później przesłał kolejne nagranie, tym razem nie swoje. To był Janek. Nacisnęłam play. Na początku słychać było przytłumione śmiechy, jakby przechwalał się komuś. Potem jego głos stał się wyraźny, ostry, przeszywający. Kupiła to wszystko, stary. Możesz uwierzyć? Nie płacę ani grosza, jem, śpię, a ona jeszcze pierze moje ubrania.
Zofia to frajerka. Owinąłem ją sobie wokół palca. Znów śmiech. Na kilka sekund zabrakło mi tchu. Telefon trząsł mi się w dłoniach. Odsłuchałam jeszcze raz. I jeszcze raz. Jakby mój umysł nie chciał tego przyjąć. Mój kuzyn, chłopiec, którego widziałam jak dorastał, któremu pomagałam, kiedy jego mama była chora, szydził ze mnie, jakbym była tylko użytecznym przedmiotem. Wycieraczką. Siedziałam tam, w ciemności mojego pokoju, wpatrzona w ścianę, jakby niewidzialne słowa mnie potrąciły. Tak właśnie mnie postrzegał? Tak widział to wszystko, co dla niego robiłam? Tej nocy nie zmrużyłam oka. W środku walczyły we mnie gniew i smutek. Przez kilka godzin tliła się we mnie ogromna chęć, by wejść do jego pokoju, wyrzucić go, nakrzyczeć, zrobić awanturę. Ale nie. To nie był ten rodzaj reakcji, którego pragnęłam. Następnego ranka przygotowałam śniadanie jak zwykle. Stół był nakryty. Zapach ciepłego chleba wypełniał dom. Zszedł na dół spokojnie, ziewając, sięgnął po filiżankę kawy i zapytał zupełnie naturalnie. Dobrze spałaś, Zofio? Spojrzałam mu w oczy. Uśmiechnęłam się. I odpowiedziałam. Spałam jak anioł. Ale w środku coś we mnie zmieniło się na zawsze. Od tamtej chwili postanowiłam, że już nigdy więcej nie będzie śmiał się moim kosztem. Ale nie zamierzałam krzyczeć. Nie zamierzałam się kłócić. Zrobię z mojego milczenia największą odpowiedź. A z mojej cierpliwości pułapkę. I dokładnie tak się zaczęło. Nazywam się Zofia. Mam pięćdziesiąt osiem lat, siwe włosy, których nigdy nie próbowałam ukrywać, dłonie naznaczone upływem czasu i duszę zmęczoną dźwiganiem ciężaru bycia kimś, kto przez całe życie próbował czynić dobro, nawet wtedy, gdy nie przynosiło to żadnego zwrotu. Zawsze byłam typem kobiety, która wolała załagodzić konflikt niż go wywołać. Osobą, która dostrzega dobro tam, gdzie inni widzą tylko chłód. Ale tamtej nocy, po odsłuchaniu wiadomości od Janka, coś we mnie pękło, po cichu. Umierałam w środku. I nikt tego nie zauważył. Następnego dnia wykonywałam wszystkie codzienne obowiązki, jakby to był po prostu kolejny dzień. Umyłam naczynia, posprzątałam dom, poszłam do pracy, wróciłam. Witałam się z koleżankami z uśmiechem, grzecznie odpisywałam na wiadomości w telefonie. Ale w środku byłam tylko pustką. Trudno było opisać, co bolało bardziej, sama zdrada czy pogarda, z jaką została ujawniona. Janek nie tylko nadużył mojej dobroci, on ją wyśmiał, jakby była czymś godnym szyderstwa, jakby moja chęć pomocy była żałosną słabością.
I właśnie to bolało mnie najmocniej. Przez całe życie uczono mnie, żeby pomagać, troszczyć się, dbać o rodzinę. Tak mówiła moja mama: Zofio, pewnego dnia ludzie zapamiętają cię z tego, jakim dobrem się dzieliłaś. A teraz zaczęłam się zastanawiać, czy to dobro naprawdę coś znaczyło. Pamiętam, jak siedziałam na ławce w kościele, w następną niedzielę, wpatrując się w kolorowy witraż nad ołtarzem. Promienie słońca przechodziły przez szkło, rzucając miękkie cienie na kamienną posadzkę. Nie potrafiłam się modlić. Myślałam tylko o tym, jaką zrobił ze mnie idiotkę. Zaczęłam przypominać sobie wszystko, co zrobiłam dla Janka od chwili, gdy zamieszkał u mnie. Kolacje zostawiane na stole, gorące, nawet gdy wracał za późno, by je zjeść. Miłe wiadomości, karteczki z propozycjami pracy, które podsuwałam pod drzwi. Uprane ubrania, czyste mieszkanie, cisza, którą mu zapewniałam, gdy mówił, że jest zestresowany. Teraz wszystko nabierało innego sensu, lekceważenie w gestach, wyniosłe spojrzenia, obojętność. To nie było zmęczenie. To była pogarda. Pewnego dnia znalazłam w śmieciach jego C V, to, które sama wydrukowałam, zmięte i wrzucone między skórki od banana a pustą butelkę po coli. I nic nie powiedziałam. Przeszłam nad tym do porządku dziennego, jak nad tyloma innymi drobnymi przemocami ukrytymi pod płaszczykiem ignorancji. Ale po tamtym nagraniu wszystko nagle stało się jasne, miało teraz inny, mroczny, okrutny, ostateczny wydźwięk. Zaczęłam uważniej obserwować. Wstawałam wcześniej niż on, udawałam, że jestem zajęta, ale słuchałam jego rozmów. Przez telefon, przy komputerze, z kolegami. Wszystko kręciło się wokół imprez, gier online, planów na wyjścia. Nie było żadnych prób szukania pracy. Żadnej chęci, by się podnieść. Janek czuł się wygodnie, a ja byłam tylko frajerką, która za wszystko płaciła. A mimo że w środku wrzałam z oburzenia, na zewnątrz zachowywałam spokój. Nie z powodu słabości. Z powodu strategii. Zaczęłam powoli reorganizować swoją codzienność. Przejrzałam rachunki, zrobiłam kalkulacje, zebrałam dokumenty, odświeżyłam umowę najmu. W milczeniu planowałam własne wyzwolenie. Ale przede wszystkim planowałam otworzyć Jankowi oczy bez krzyku. Chciałam, by zrozumiał, wyraźnie i dobitnie, że stracił coś cennego. Że jego wygoda miała swoją cenę, a tą ceną był szacunek. W trzecim tygodniu po tamtym nagraniu wydarzyło się coś ciekawego. Spotkałam dawną znajomą, Elżbietę, w sklepie. Gdy zapytała, czy Janek nadal u mnie mieszka, zawahałam się na moment i odpowiedziałam tylko.
Jeszcze tak. Ale nie na długo. Zmarszczyła brwi, jakby zrozumiała więcej, niż powiedziałam, i dodała. Zawsze pomagałaś wszystkim, Zofio. Może teraz czas, żebyś pomogła samej sobie. To zdanie dźwięczało mi w głowie przez kolejne dni. Powtarzałam je sobie co rano, jak mantrę. Może czas pomóc samej sobie. I tak, podczas gdy Janek śmiał się za moimi plecami, ja spokojnie szyłam swój plan. Jak ktoś, kto haftuje chusteczkę na pożegnanie. Jak ktoś, kto przygotowuje drzwi, by je zamknąć, z godnością, bez gniewu, ale z pełną stanowczością. Wiedziałam już, co muszę zrobić. A nowy miesiąc był tuż za rogiem. Są zmiany, które nie ogłaszają swojego przyjścia. Nie wkraczają z hałasem, nie proszą o pozwolenie i nie krzyczą, by zwrócić na siebie uwagę. Rośną powoli, po cichu, jak korzeń zagłębiający się w ziemię, aż stanie się na tyle silny, by przebić się przez powierzchnię. Właśnie tak się zmieniłam. Nie ścięłam włosów. Nie zmieniłam tonu głosu. Nie wygłosiłam żadnego przemówienia. Ale we mnie zaczęła rodzić się nowa Zofia, już nie ta kobieta, która zawsze wolała milczeć, czekać, znosić to, czego znieść się nie da. Wciąż byłam uprzejma, owszem, ale utraciłam niewinność. A gdy umiera niewinność, rodzi się coś znacznie bardziej niebezpiecznego – świadomość. Janek, w swojej młodzieńczej arogancji, nie zauważył niczego. Wciąż zachowywał się, jakby mieszkał w hotelu prowadzonym przez spokrewnioną gospodynię bez kręgosłupa. Spał do późna, zostawiał brudne naczynia po całej kuchni, zapraszał głośnych znajomych w piątkowe wieczory. Ten sam śmiech, który usłyszałam na nagraniu, teraz naprawdę rozbrzmiewał po korytarzach mojego domu. Wyglądało na to, że był absolutnie pewien swojej nietykalności, chroniony przez moją rzekomą bierność. Ale ja nie byłam już tą samą kobietą, która przyjęła go pod swój dach kilka miesięcy wcześniej. Zaczęłam obserwować każdy jego ruch z chirurgiczną precyzją. Notowałam godziny, zwyczaje, wydatki, a nawet rozmowy, które prowadził zbyt głośno przez telefon. Zbierałam informacje nie z chęci zemsty, lecz dlatego, że zrozumiałam, iż jedynym sposobem, by się uwolnić, była prawda, ta, której on nigdy się nie spodziewał, że będę gotowa stawić czoła. Zaczęłam ponownie studiować swoje prawa jako właścicielka mieszkania. Skonsultowałam się dyskretnie z prawnikiem, starym znajomym rodziny, opowiadając o sytuacji tak, jakby chodziło o nieformalnego lokatora. Był rzeczowy. Zofio, masz pełne prawo poprosić go o opuszczenie mieszkania. Ale zrób to na piśmie.
Sformalizuj. Nie daj się ponieść emocjom. Te słowa dały mi brakującą siłę. Zaczęłam też na nowo odnajdywać samą siebie. Drobne rzeczy. Wróciłam do porannych spacerów po parku przed pracą. Zrobiłam porządki w szafach i oddałam ubrania, które wiązały mnie z ciężką przeszłością. Kupiłam nowy zeszyt i zaczęłam znów pisać wiersze, coś, co porzuciłam po rozwodzie. Każda zapisana strona była jak odzyskany kawałek mnie samej. Pewnego dnia, w jednej z tych spokojnych porannych chwil, gdy piłam kawę na werandzie, usłyszałam Janka przez telefon. Jasne, że tu jeszcze jestem. Ta kobieta to anioł. Nawet się nie odzywa. Mam luz. Zaśmiał się. Leniwie, jak ktoś, kto wierzy, że wygrał grę, zanim jeszcze padł ostatni ruch. Też się uśmiechnęłam. Ale mój uśmiech był inny. To był uśmiech kogoś, kto zna zakończenie, ale nie zamierza go zdradzać. Tego samego popołudnia wydrukowałam list. Krótki, rzeczowy, ale stanowczy. Informował, że w następnym miesiącu musi opuścić mieszkanie. I że decyzja jest nieodwołalna. Włożyłam pismo do niebieskiej teczki i zostawiłam je na biurku. Jeszcze nie był to moment, by mu je wręczyć. Ale już sam fakt, że je napisałam, sprawił, że poczułam się lżej. Stopniowo także dom zaczął reagować na moją przemianę. Zaczęłam gasić światła wcześniej, zdejmować obrus ze stołu, gotować kolację tylko dla siebie. Resztki mroziłam. Nic nie było już robione z myślą o nas. Bo o nas już nie było. Janek, rzecz jasna, zaczął to dostrzegać. Najpierw między wierszami. Potem przez brak troski. Aż w końcu pojawiły się pytania. Jesteś jakaś inna, Zofio. Coś się stało? Odpowiedziałam spokojnym tonem, niemal matczynym. Czasem musi się wydarzyć wiele rzeczy, żeby człowiek się zmienił, nawet jeśli tego nie chce. Uśmiechnął się niepewnie. Uznał, że to zwykła refleksja. Nie podejrzewał, że za tą odpowiedzią kryje się decyzja, której już nic nie cofnie. W ostatnim tygodniu tamtego miesiąca przygotowałam kolację z wyjątkową starannością. Ulepiłam pierogi, tak jak lubił. Nakryłam stół powoli, zapaliłam małą świeczkę. Gdy zszedł na dół i zobaczył wszystko gotowe, uśmiechnął się szeroko. Wow, wygląda, jakby ktoś miał dziś urodziny. Spojrzałam na niego z czułością, ale bez litości. To tylko pożegnanie. Choć jeszcze nie wiesz z czym. Zaśmiał się, myśląc, że żartuje. Zjadł z apetytem. I jak zwykle poszedł spać. Ale nie wiedział, że tamtej nocy wybrałam dzień i godzinę, by zamknąć ten rozdział. Pierwszy dzień nowego miesiąca przywitał mnie pochmurnym niebem.
Chmury zawisły nisko nad miastem, jakby nawet niebo postanowiło zamilknąć. Był czwartek, dokładnie trzydzieści dni od tamtej nocy, kiedy wydrukowałam list z wypowiedzeniem. Pamiętałam każdy szczegół, fakturę papieru, dźwięk drukarki, wahanie, które czułam, pisząc ostatnie słowa. Ale teraz nie było już miejsca na wahanie. Wstałam wcześnie, jak zawsze. Wypiłam spokojnie kawę, otworzyłam okna w salonie i wpuściłam do środka chłodne powietrze. Było w nim coś symbolicznego, niosło ze sobą to, co zastałe i ciężkie. Potrzebowałam tego. Dom też tego potrzebował. Janek jeszcze spał. Jego rytm dnia był coraz bardziej rozregulowany. Kładł się o świcie, wstawał prawie w południe. Przez cały poprzedni miesiąc żył tak, jakby nic się nie zmieniło, choć dało się już wyczuć jego niepokój wobec mojego nowego zachowania. Jakby czuł, że coś wisi w powietrzu, ale nie miał odwagi zapytać wprost. Około jedenastej usłyszałam jego powolne kroki w korytarzu. Wszedł do kuchni z potarganymi włosami i przymkniętymi oczami. Sięgnął po kubek z kawą, która zdążyła już wystygnąć w termosie, i bez słowa usiadł przy stole, jakby świat był mu coś winien. Wyszedłaś dziś wcześniej? Zapytał obojętnie. Po prostu wstałam o właściwej porze, odpowiedziałam. Nie zrozumiał. Ale nie oczekiwałam, że zrozumie. Poczekałam, aż wypije kawę. Obserwowałam jego postawę, leniwe spojrzenie, sposób, w jaki przeciągał się głośno bez najmniejszego skrępowania. I wtedy, nie zmieniając tonu, bez teatralności, wstałam, poszłam do salonu i wróciłam z niebieską teczką. Położyłam ją przed nim, na stole, między nim a lnianym obrusem, który prasowałam poprzedniego dnia. Co to? Zmarszczył brwi. Przeczytaj, powiedziałam tylko. Zapadła cisza. Otworzył kopertę z ostrożnością i wyjął złożoną kartkę. Jego oczy zaczęły śledzić tekst, a jego twarz stopniowo się zmieniała, z obojętności do zaskoczenia, z zaskoczenia do niedowierzania, a z niedowierzania do wyraźnego dyskomfortu. Kiedy skończył czytać, powoli opuścił ręce. Wyrzucasz mnie? Nie. Oddaję ci odpowiedzialność za własne życie. Zareagował nerwowym śmiechem. Serio, Zofio? Śmiertelnie poważnie. Masz trzydzieści dni, by się wyprowadzić. Nie będzie przedłużenia. Ale dlaczego akurat teraz? Co takiego zrobiłem? Co ty zrobiłeś, Janek? To pytanie odbijało się we mnie jak bolesne echo. Wstałam i podeszłam do okna. Ulica była cicha, a lekka mrzawka zaczynała spływać po szybie. Wpatrywałam się w zaparowane szkło i powiedziałam spokojnie. Przez miesiące nadużywałeś mojej życzliwości. Zrobiłeś z mojego domu schronienie dla swojej leniwości, braku szacunku i arogancji. Słyszałam to nagranie. To, na którym się śmiejesz, mówiąc, że zrobiłeś ze mnie frajerkę.
Od tamtego dnia, Janku, przestałam być tą kobietą, za którą mnie brałeś. Zamarł na kilka sekund. Jego spojrzenie po raz pierwszy straciło błysk wyższości. Próbował jeszcze zareagować. To było tylko żartem, taka głupia rozmowa. Żarty ujawniają to, co ukryte, przerwałam. A twoje ujawniły wszystko. Wstał gwałtownie, uderzył dłonią w stół, próbował podnieść głos. Naprawdę mnie wyrzucasz? Po tym wszystkim? Po tym, że otworzyłaś dla mnie dom? Odwróciłam się powoli, spojrzałam mu prosto w oczy. Tak. Bo teraz wiem, że otwarcie tego domu dla ciebie było błędem. I nie zamierzam popełnić go drugi raz. To go rozbroiło. Zabrakło mu argumentów. Krążył po kuchni, mamrocząc coś pod nosem, szukając wymówki. Ale nie było już miejsca na manipulację. Nie byłam już tą kobietą, która bierze na siebie cudze ciężary bez słowa sprzeciwu. Mogę się zmienić, powiedział cicho. Miałeś aż nadto czasu, żeby pokazać tę zmianę. Widziałam tylko obojętność. Usiadł zrezygnowany. A jeśli się nie wyprowadzę? Złożyłam to pismo na piśmie. Jeśli będzie trzeba, podejmę kroki prawne. Ale wolę wierzyć, że zostało w tobie jeszcze trochę godności. Słowo godność uderzyło go jak kamień. Spuścił wzrok. Po raz pierwszy wyglądał na naprawdę zawstydzonego. Nie mówiłam nic więcej. Wzięłam swoją filiżankę, umyłam ją w zlewie i wyszłam z kuchni, jak ktoś, kto kończy rozdział kropką, nie przecinkiem. W kolejnych dniach był cichy. Spędzał długie godziny zamknięty w pokoju. Zaczynał coraz częściej wychodzić, może szukał nowego miejsca. Nie pytałam. Nie wtrącałam się. Wróciłam do swojej rutyny z lekkością. Po raz pierwszy od miesięcy znów zaczęłam spać spokojnie. Ucisk ustąpił miejsca spokojowi. A kobieta, z której się śmiał, chodziła teraz po swoim domu z podniesioną głową, jak ktoś, kto odzyskał to, co najważniejsze, autonomię. Ale los, zawsze cichy i nieprzewidywalny, wciąż trzymał w rękawie ostatnią lekcję. Zwrot akcji, którego nawet ja nie mogłam przewidzieć. List został doręczony. Czas zaczął biec. I w końcu mój dom i moje serce zaczęły wracać do równowagi. W dniach, które nastąpiły po mojej decyzji, obecność Janka stała się niemal niewidzialna. Unikał mnie na korytarzach. Jego kroki były cichsze, bardziej ostrożne. Aura wyższości zniknęła bez śladu. Po raz pierwszy, odkąd się u mnie pojawił, wydawał się rozumieć, że przekroczył granicę i że tym razem nie będzie odwrotu. Ale na tydzień przed końcem terminu wydarzyło się coś niespodziewanego. Składałam ubrania w sypialni, kiedy telefon zawibrował na komodzie. Nazwisko, które pojawiło się na ekranie, sprawiło, że zesztywniałam: wujek Marek, ojciec Janka.
Zawahałam się na moment. Nie rozmawialiśmy od dnia, w którym przesłał mi to nagranie. Wzięłam głęboki oddech i odebrałam. Zofio, przepraszam, że przeszkadzam, powiedział zmęczonym głosem. Muszę z tobą porozmawiać. To pilne. Cisza, która potem zapadła, wystarczyła, bym zrozumiała, że coś jest nie tak. Bardzo nie tak. W kilka minut opowiedział mi, co się stało. Janek trafił do szpitala po tym, jak zasłabł w barze. Wstępna diagnoza była niepokojąca, infekcja pogłębiona przez niedożywienie i stres. Od dni nie jadł regularnie, spał źle, pił za dużo. Ta pozorna obojętność, z jaką przechadzał się po domu, kryła w sobie tak naprawdę zbliżający się krach. W tamtym momencie poczułam wewnętrzny wir. To było sprzeczne. Janek mnie zranił, ośmieszył, nadużył mojej dobroci. A jednak teraz leżał tam, bezbronny, pozbawiony arogancji, stający twarzą w twarz z konsekwencjami własnych decyzji. W szpitalu, gdy zobaczyłam go bladego, z opuszczonym wzrokiem, dotarła do mnie jeszcze trudniejsza prawda: niektórzy uczą się dopiero wtedy, gdy wszystko stracą. A on właśnie stanął przed tym, czego bał się najbardziej, nie przed brakiem pieniędzy, lecz przed utratą kontroli, wygody i darmowego wsparcia. Janek spojrzał na mnie i wyszeptał głosem, którego nigdy wcześniej nie słyszałam. Zofio, wybacz mi. Nie odpowiedziałam od razu. Po prostu usiadłam obok jego łóżka, w milczeniu. Nie było już żalu. Tylko głębokie zmęczenie. Janek, wybaczyć to najłatwiejsze. Najtrudniejsze to nauczyć szacunku. A tego będziesz musiał się jeszcze nauczyć. Skinął głową z wilgotnymi oczami. Po raz pierwszy dostrzegłam w nim cień pokory. W kolejnych dniach pomagałam, na ile mogłam. Zawiozłam czyste ubrania do szpitala, utrzymywałam kontakt z lekarzami, informowałam wujka o stanie syna. Ale gdy Janek został wypisany, jasno dałam do zrozumienia, że termin się nie zmienia. Odwiozłam go do kolegi, który zgodził się przyjąć go na jakiś czas. W dzień przeprowadzki świeciło słońce. W domu panował spokój. Odprowadziłam go do drzwi, pomogłam z plecakiem i tuż przed wyjściem spojrzał na mnie szczerze. Dziękuję za wszystko. Nawet za to, że nie krzyczałaś, choć miałaś do tego pełne prawo. Tylko się uśmiechnęłam. Zamknęłam drzwi. Przekręciłam zamek. I głęboko odetchnęłam. Od tego dnia dom znów był mój. Znów słyszałam ciszę jak melodię. Książki wróciły na kanapę.
Wiersze zapełniały nowe strony. Odnalazłam siebie, tę kobietę, którą byłam, zanim zgubiłam się w morzu przysług i pustych obietnic wdzięczności. Kobieta zbudowana z naiwnej dobroci ustąpiła miejsca kobiecie zbudowanej z przemyślanych wyborów. Janek opuścił mój dom. Ale co ważniejsze, opuścił też miejsce, które zajmował we mnie, miejsce kogoś, kogo trzeba nieść na własnych plecach. Dziś żyję w spokoju. A jeśli zapytasz, czy żałuję, że otworzyłam przed nim drzwi, odpowiem: nie. Bo to było potrzebne, żebym nauczyła się zamykać je z odwagą i z godnością.